Siema widzowie, taki szybki, spontaniczny odcinek, bo Silent powiedział, że będzie szponcił normalnie na G4Skinsie.
Hejeczka, witamy.
Jest to ogólnie odcinek z live'a, jesteśmy na live'ie teraz na Twitchu, także losujemy, co my losujemy teraz? Games Case'a, nie?
To jest. Zobaczymy. O ja pierdolę, ale poszło.
Izolator. Zizolował. Ej, te Games Case'y moim zdaniem są pomyłką, nie? Ogólnie.
Ogólnie to ta.
Ogólnie nie jest to odcinek od zera do milionera, jest to odcinek live'owy, gdzie można wygrać sobie fajne skiny. No i co, boisz się?
Kurwa, żeby mi jeszcze nie ścinało, nie?
<laughs> Ja pierdolę, przeciążenie łącza, pa. Ej, ten odcinek to będzie do cipy, nie?
<laughs> Nie mów tak.
Daj ta spokój. Ja pierdolę, chłop kurwa nie może bitwy stworzyć, bo mu komputer laguje, ty on odcinek nagrywa z Discorda, kurwa zjeb jakiś. Bizon dwa razy i co?
No i lecimy, kurwa, pierwsza bitwa.
Dobra, boty dawaj, nie ma czasu.
Dobra, nie ma czasu, dajemy bot.
Odcinek 5 minut ma być.
Tak jest. <laughs> Na shortsa.
<laughs> Szybka stówa na shortsa, że tak powiem.
<laughs>
<clears throat> Twoje.
Nie, coś.
A ja miałem podobnego, to kurwa 20 zł kosztował ten bizon jebany.
O kurwa, ale im daję. Znaczy temu środkowemu.
Bot czad. Bot totalny czad.
Dobra, tu nikomu.
Teraz tobie.
I terami, kurwa, pa. Banana business. O kurwa. O ty, zgarnąłem.
<laughs>
No i mamy 4 dyszki.
Zaczyna się, zaraz drugi komputer będzie zamawiany.
<laughs>
Pamiętaj, drogi widzu, że jak chcesz wygrać, to komentuj i lajkuj, bo... A i subuj, no bo kurwa innej opcji nie ma, trzeba jakoś kurwa żyć w tym kraju. Ej, pamiętacie mój odcinek, jak wjechałem pierwsze skrzynki, kurwa za stówę przejebałem? Moim zdaniem lepiej się to oglądać niż takie gówno, zobacz, 5-7 expensive. Noob jebany.
No kurwa, ale no bo te skrzynki dają, nie moja wina.
On nie gra dla kontentu, tylko że mu dają, pa. Kropka go rozpierdoli teraz. Jakby ci ten 5-7 Hiperbestia poleciał, co? Fajny.
No, to już by batelka się zwróciła.
Jego.
Dobra, jest git.
Co?
Jakiego? Jak play?
A, bo mi się pojebało to z tym, z maklerem.
Nie, nie, nie. To tu chujnia.
Gówno.
Dobre, dobre, dobre.
Twoje. Poszłeś, że tak powiem, poszłeś ładnie.
Poszłem, poszłem. Tu nikogo. I tu uwaga, kurwa najważniejsza.
No i dla niego, niestety.
No i kurwa dla mnie, proszę.
<laughs> Elegancko.
No i już mam, o kurwa.
Ej, nie wierzę, że będzie odcinek na plus. A nie będę krakał, nie? Ale nie wierzę dalej. I że to na live. Może to właśnie to chodzi o to, żeby na live grać. Piszcie widzowie, jak jesteście na czacie, może coś wygracie dzisiaj. Niedługo zrobimy losowanko, tak jak żem obiecał na odcinkach. O kurwa, wkurwiony ziomek.
Bez zbędnego macania.
<laughs> Bez macania się po jajkach.
Chudy Wojtek się z nami napierdala.
<laughs> Diabełek. Pojebane dwie Dragon Lory. Jego, ale to gówno.
No gówno i tak. Gówno.
I gówno. Chujostwo, zgaduję. Nie, spoko.
Nie, dobra, trochę moje, no.
Nie no dobrze, no wygrałeś te 5-7. Teraz AWP wygrywasz.
No, ale to kurwa nie tylko 5-7.
Dupa węża.
Oje, o Jezu.
A lepszą dostał.
Moje serce.
A kiedy wyniki? No pod koniec live'a jeszcze pogramy, zagramy z jeden meczyk i będą raczej wyniki.
Zgadza się.
Expensive.
Uuu, dobre, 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 dobre.
Ooo. <laughs> Uuu.
Uła. Dobre, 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 dobre.
Dobra zwrotka chyba poszła, nie?
No, solidna zwrota na plus.
Nie no, czy taka solidna? Ej, włącz jakąś piosenkę w ogóle w tle, bo tak, czekaj, nie graj.
No bez kitu, bo tak...
No copyright music. Siedzimy jak te dwa debile. Dwa debile i...
<laughs>
Ja pierdolę, te piosenki to są, daj spokój przecież. Dobra, niech będzie cokolwiek. Tworzymy klimat. To wiesz co zrób, jak musisz jechać? Skomentuj te dwa filmy z GeForce... Skomentuj filmy z G4Skinsa i będzie losowanie z tych, co skomentowali. Po prostu. Zrobimy w ten sposób, nie Silencik?
Ta, ta.
Także na luzie, jak chcesz, to se leć, nie? To logiczne, że nie musisz siedzieć w sobotę, kurwa, na live u zjebów dwóch.
O, ostatnio mi ta Neonoira z tej skrzynki poleciała.
Ło, a ja widzę, ja tu gadu gadu, a tu coraz, coraz wyżej, kurwa. Bitwy.
Dobra, dajemy bota.
Także Majeczka, jak chcesz, to sobie leć, nie? Normalnie.
Jado. No i się zaczyna.
Farmi ci, farmi ci, farmi ci, spokojnie, farmi ci.
Botowa magia.
Farmi ci.
Jestem za, jestem za.
No, ty tak, no weź sobie wpisz dwupak. Masz w prawym górnym rogu. Dwupak.
O kurwa. Ej, ten bot to za bardzo farmi, wiesz?
<laughs> Farmi, farmi, spokojnie. Fast attack, bomba w oko, kurwa. Sweter miał na sobie.
No kurwa, co jest?
No co to jest?
Czemu mi wszystko co najgorsze leci?
Bot goat.
O, dobra, w końcu, kurwa, coś mi.
Lekka odkutka, ale to jeszcze nie jest to. AWP Meister musi oddać.
Ale patera, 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 patera.
No, no, no. O kurwa, kalipa.
Aj tam, kurwa.
A dlaczego jest Famas w AWP Master? Co to kurwa ma być? Już mogli Safari Mesha AWP dać. Siemanko Majeczka, na razie.
O, no siemano, siemano. Dobra, nasze SVP.
My tu gadu gadu, a. <laughs> My tu gadu gadu, a.
Kurwa, trochę jego.
Aj, dużo jego.
Najważniejsza, ty. Dobre, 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 dobre.
Uuuu. Masz to, masz to. Masz to, pewnie, że masz to.
Mam to w chuj.
On by tego nie miał. Ej, zrób mi M-kę, ja ją od ciebie kupię ogólnie, tylko zrób mi ją jakąś fajną.
Jaką?
Deal? No nie wiem, sprawdź jakąś M-kę za stówkę na przykład. Jakąś fajną emeczkę. Bo ja nie mam w ogóle M-ki, bo niestety moje jasne wody poszły na odcinku, jak ktoś widział poprzednim. Ty mi wybierz jakąś fajną M-kę tak w normalnej cenie, żeby tak nie było czadu, nie?
No Hyperbeasty chyba tylko różnią się kolorem, nie? Czy nie?
Nie, nie, nie. Hyperbeast jakby było...
Nie?
A sprawdź FT Hyperbeast.
No 120.
To rób mi Hyperbeast. Albo dawaj mi ją od razu. Nie, to na koniec, na koniec. Dobra, jak się dorobisz, to dasz, jak nie, to nie. I tyle. A nie, bo ja potrzebuję, bo ja mam tą kosę taką bardziej...
Dobra, dobra.
Nie, nie, Hyperbeast to nie. Potrzebuję...
Dobra, poczekaj, bo już mnie nosi.
Powiem tak, zrób mi AWP i M-kę, nie? Zrób mi AWP i M-kę i się dogadamy. Ja przypominam, że wystarczy pisać na czacie, żeby wygrać skina.
Kurwa, serio go nosi. Ej, no nie gadaj, że all in.
Nie, nie all in. Ej, coś przerwało cię.
Nie, wiesz co, tata mi wszedł do pokoju.
A, rozumiem, rozumiem. Dobra, jeszcze czekamy z 5 sekundek, może 10 i dajemy bota.
Nie dawaj bota, ja bym nie dawał na to bota.
Bo to w ogóle jaka skrzynia to jest.
Aha, bo to tak to działa.
No, ale ostatnio mi właśnie ten Neonoir poleciał z tego.
Ryzykowna, powiem szczerze.
Dobra, daję tego bota, co ja się będę.
To dawaj, chuj mu w dupę tam, dawaj go. Co to za 5-7 on ma? Co to jest?
Nie wiem nawet.
Fajny ogólnie. Twoje?
Trochę dla mnie. Kurwa, ale wolno te skrzynki lecą tak. O ty.
Fajne to jest.
O jebane, no.
Zajebisty ten skin jest ogólnie, wypłać se go. Jak wygrasz bitwę oczywiście.
Jak ja 5-7 nie gram.
No to zaczniesz, kurwa, jak taki będziesz miał.
<laughs> Ej, bo tu...
Daję te 5-7 fajne.
No właśnie, tu jakoś za bardzo daje, ty. Uuu, mu trochę dało.
Sporo mu dało, kurwa. Ale to nie jest nic stracone, bo te skrzyneczki takie są. No właśnie, no o tym mowa.
O kurwa, obydwojgu znowu. Co jest? Jak daje ta bitwa, ty?
No wygrany będzie zadowolony, nie?
No szkoda, że to bot może być zadowolony.
Szkoda, że to będzie bot Jerry, kurwa. Właśnie lipa, że to bot Jerry może być. To jest kluczowe trochę, nie?
O kurwa, Elite Builda dostał.
Ej, ciekawe, ciekawe ile on zgarnie, nie? Chuj jebany.
Jeszcze nie mów tak. No kurwa.
Ciekawe ile zgarnie, nie?
Dobra, pa, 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 pa. Nie, nie.
5 zł, ale gówno.
Proszę, proszę. Coś ostrego by musiało tu pierdolnąć. Na przykład? Nie, nie na przykład.
Nie, bez szans.
No kurwa.
Fajna bitka.
Ale wiesz, co to znaczy, jak teraz przegraliśmy?
All in.
All in.
Tylko może weź zrób coś takiego, żeby nie napierdalać ekspensywów w kółko. Znajdź jakąś fajną skrzynkę, która by zwrócić mogła. Coś takiego nietypowego, na przykład 4 po 5 dych albo coś takiego. Czy nie? Albo dwie po stówce. Tylko takiego nie takie coś, że albo ci poleci gówno, tylko takie, żeby było tak w miarę...
Nie, ja ci... Wiesz co ja dam?
<clears throat> I po 20 czy nie? A po 30, okej.
Poczekaj.
To...
Traitor w sumie nie otwierałem, nie otwierałem. Nie, tu wszystko otwierałem. A Aloha w sumie nie otwierałem.
Robalini. Aloha, o. I za 17. A... Dobra, no niech będzie.
Dobra, jadą. O, ten Traitor fajny jest, ja lubię takie, ja lubię, ja lubię, ja lubię. Uff. Kurwa, ale trochę do levela brakuje.
<laughs> Ale tam jeszcze Glock był, było jeszcze dojebać skrzyneczkę za 6.
O, mogłem, mogłem.
<laughs> Się nie może nic zmarnować.
Dobra. Co, Fennec Fox? Z tego leci?
Nie no, Blazik.
No, już tak nie przesadzałem, nie?
Nie no, Blazik, no mówię ci.
Kurwa, tylko ktoś w to wejdzie.
Boją się.
Czują respekt.
Ty w miarę fajna ta Aloha.
Nie, takich to ja nie lubię, bo tu jest na wszystko... O, jado.
Juan.
Juan. Juan Dick?
<laughs>
Oby nie Juan Dick i żeby mu Blaze nie poleciał. No tu jeden chuj.
Gówno jebany ten deal był. Ale teraz się zacznie, pa.
No.
Tera ta. Uuu.
Co jest?
Bratini. Aloha.
Aloha.
Aloha. O kurwa dla niego.
O kurwa, ty, ale jeszcze ostatnia.
Premium, jak to zgarniesz, to jest G, nie? Musi być na odcinek. Mówiłem!
Jest! Jest! Jest!
Sigmus. Ile?
Kurwa, 500 złote.
Uhuhu. Kolejna koska?
Nie no, emeczkę chciałeś, co? Chcesz tego Mecha Industries?
No chuj mordo, jak muszę, to wezmę.
Ej, co?
<laughs> To dzięki kurwa, że mi dałeś.
A.
No chuj no. Zaskoczyłeś ich.
Zaskoczyłem.
Ej, ten Blue Phosphor jest piękny ogólnie. Ej, Mecha Industries by mi pasowała, no, masz rację.
Ale ogólnie i tak nie było do wzięcia.
A, no to jebać ją. No.
A coś tu z tego? Czy coś droższe, czy coś tańsze?
Weź droższe. Jest Mecha Industries.
Battle Scarred. A jest, Field Tested w ogóle. Tą Field Tested?
No. Ta, no niech będzie. No jeszcze AWP bym jakoś chciał.
O, dobra, pomyślimy.
Zaskocz mnie czymś. Coś takiego w dobrej cenie jak MK. Coś, co ty byś grał.
Ja?
Może elektryczny HIV. Czy...
Kurwa, ale to już zbiedniejemy bardzo.
To na razie może... Ja i tak mało gram AWP, ci powiem szczerze.
No to na razie sobie pogramy.
<laughs>
Dobra, zobaczmy, wpierdolimy się.
Fajne może być ogólnie. Ale wydaje mi się, że jakby był underdog, byś to wygrał, ci powiem szczerze.
Nieważne co, i tak to wygram. Dobra, emeczkę masz wypłaconą. Z trzema wlepami.
Elegancko.
O kurwa, coś wolno leciało. O, dobre, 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 ale no tak 50-50.
Twoje, jego. Ale jak na taką skrzyneczkę to dało coś tam. Te neonki dawaj, dawaj te neonki, kurwa.
No dało.
Jest!
Ej, co to jest za 5 star?
To jest zajebisty, no.
500 zł!
<laughs> Kurwa, to jest zajebisty, mordo. To nie wiedziałeś, że takie drogę?
Nie!
Mordo, kurwa.
Co jest dobrze, jest?
<laughs> Ej, to nie można...
Dobra, mamy kafla na odcinku.
<laughs>
O kurwa.
To jest tak, trzeba na live, wbijajcie na live i mówię wam.
Dobra, mamy kafla, mamy kafla. <laughs> Ze stówki.
<laughs>
O co, jaką chciałeś tą AWP?
No co tam dasz, nie? <laughs>
Dragon Lore?
No, nie podoba mi się może jakaś hiperbestia.
Zara robimy.
<laughs> Nie no, hiperbestia mi nie pasuje.
Tak pamiętaj, że ci i tak to po taniości sprzedam mniej więcej, nie?
Wiem. Właśnie, żeby nie było, że on mnie tak rozpieszcza, nie?
A Electric Hive'a?
Ja to normalnie zarabiam pieniądze. Dobra, zdecyduj albo elektryczny HIV, albo hiperbestia. Co tobie się bardziej podoba?
Ja bym wziął elektryczny HIV z sentymentu.
Ja też. Ja jeszcze miałem AWP Boom zawsze kiedyś. Nie wiem, czy pamiętasz.
Pamiętam.
A teraz ta AWP Boom.
Dobra, elektryczny HIV.
A co to jeszcze 800 zł? A to nie było stówki przypadkiem? Ej, mordo, wiesz co, zrób, wypłać sobie agentów dwóch, takich lepszych.
Ej, bez kitu, bo ja agentów nie. Kurwa.
Nie, nie, chujowy, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie no, ten Sabre to mi się podoba. Ja lubię tego Sabre.
No to, a mi się podoba bardziej ten Phoenix Street Fighter z tym kominiarą taką. Ale no jak wolisz Sabrę, to bierz Sabrę. A do CT-ków to w sumie jeden chuj, bo do CT-ków to są gówno, a nie agenci.
Co prawda.
Ja bym wziął tego za 3,35.
Tego FBI Sniper normalnie.
O, w sumie może być.
I przypominam znowu, że piszemy na czacie i wygrywamy skiny. W sumie będzie losowanie zaraz.
Dobra, Electric Hive już wypłacony. O kurwa, z fajnymi wlepami. Unicorn Holo.
O, no to zajebiście.
4. Dobra. Dobra, to lecimy jeszcze kurwa w bitwę jakąś, co?
No. Może te neon time'y, co? O, dawaj, dawaj to długą.
Ale to jest 15 skrzyń.
No to nie wiem. Ja bym wszedł w jakąś jedną dłuższą. Gówno, gówno skrzynie tu są, nie wchodź za... Nie, nie, zobacz. Shit jak chuj.
Kurwa, zaufaj. Kurwa.
Juan.
Dobra, bitwy, robimy. Dobra, teraz to chyba laścik bitwa, tak żeby też nie przejebać wszystkiego.
Rękawiczki sobie możesz lepsze potem zrobić, jak zostawisz sobie ze 3 stówki.
Dobra, tak.
A to on tin eye... Co to jest ice? Co to jest?
Dobra, to ją też damy.
I kowercik? O, no i dobra.
Za 300.
A pokaż tą tego, no, pokaż ją tego ice'a.
No, taka all the same.
Całkiem, całkiem. Dobra, to będzie ostatnia bitwa, widzowie, na dziś. Też, żeby wszystko nie przepierdolić. Żeby...
Otóż to.
Live się jeszcze nie kończy, live się dopiero zaczyna, kurwa.
Kurwa, ale że znowu zrobiłem kafla ze stówki, nie?
<laughs> Co ręka... Ej, ty musisz sobie jedną fajną kosę ogarnąć i jedne fajne rękawiczki, nie?
No tylko, że jedną kosę sprzedaję tobie, druga kosa już idzie jutro do drugiego gościa, bo ja sobie kasę wypłacam, wiesz?
A.
No bo wiesz, miałem wydatki, no teraz ten monitor sobie kupiłem ze skiny, kupiłem kamerkę ze skiny, wszystko ze skiny kupiłem, także...
No ta, czaję.
Dobra, lecimy z botem.
Henryk, kurwa mać. Ej, chciałem, żeby on teraz wyfarmił to za 500 i potem ty, żebyś ją odbił, nie?
<laughs> Kurwa, coś to nie wie. Kurwa, 0,015% było, nie?
Ale...
Na to. O, chyba git. Git, no.
Oj, bocie, bocie, nie wiesz, kto się do ciebie wpierdolił <laughs> na stronkę.
Nie wiesz kto.
Dobra, git. On nice teraz.
Teraz lodziara jedzie, pa, lodziara jak zakręci, to jest chuj, nie?
Zobaczymy. O kurwa, nie wiem. O kurwa!
<laughs> Lodziara!
Lodziara oddała, ty.
Ej, oddała lodziara ogólnie, co? Już teraz to myślę, że jesteś nie do zajebania ogólnie. Dokładnie.
No i git. No to co? Trzeba coś sobie wypłacić, kurwa, fajniejszego chyba, co?
A koskę swoją masz na tradebanie?
Kurwa, no.
Do kiedy?
Kurwa, bym ci zaraz powiedział, poczekaj.
No dobra, to my nie przedłużamy, widzowie, kurwa. Nie.
No, siemano.
Ej, ten.